Cześć, ja nazywam się Artur Radomski i witam Cię na kanale Finansowa TV. Cześć, w ostatnim odcinku rozmawialiśmy na temat tego, jak obliczyć podatek od zysków kapitałowych, który należy uiścić w Urzędzie Skarbowym. Dzisiaj zapraszam Cię na odcinek, w którym opowiemy sobie, jak wypełnić PIT-38 na podstawie tych danych oraz PIT/ZG. Szybko przyjrzyjmy się, jak wyglądają te dane, na których będziemy pracować. Jak dobrze widzisz, kupiliśmy 20 akcji firmy Intel oraz 10 akcji firmy IBM, z czego 15 akcji firmy Intel sprzedaliśmy i cały pakiet firmy IBM również sprzedaliśmy. Przychód, który osiągnęliśmy ze sprzedaży tych akcji, to po przeliczeniu 8629 zł i 77 groszy, a koszt, który ponieśliśmy, to 7140 zł i 27 groszy. Tutaj ważna uwaga dla Ciebie, 5 akcji firmy Intel, których nie upłynniliśmy, nie wliczają się do kosztu. Uwzględniasz je dopiero wtedy, kiedy je sprzedasz dla odpowiedniego roku podatkowego. Z obu firm udało nam się również uzyskać po jednej dywidendzie, które właśnie widzisz na ekranie, dla których obliczyliśmy sobie podatek należny w polskich złotych oraz podatek, który musimy uiścić, który nie został pobrany u źródła. Dzięki danym na ekranie jesteś w stanie odpowiedzieć sobie, ile podatku sumarycznie jesteś zobligowany zapłacić, a także ile podatku jesteś zobligowany zapłacić w Polskim Urzędzie Skarbowym. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jak obliczyć ten podatek, zapraszam Cię do poprzedniego filmu z serii Dywidendowy elementarz. Tak naprawdę dzięki tym danym, które właśnie obliczyłeś, jesteś w stanie wypełnić PIT-38. Przejdźmy teraz do takiego dokumentu i po kolei omówmy sobie, jakie pola należy wypełnić i jakie dane należy w nich zawrzeć. W kolumnie C tego dokumentu informujesz Urząd Skarbowy o dochodach i stratach osiągniętych na giełdzie. Punkt pierwszy dotyczy głównie polskich domów maklerskich, które dostarczają PIT 8C. Wystarczy wpisać tam dane z tych dokumentów i do tego w zasadzie ogranicza się punkt pierwszy. My natomiast rozpoczynamy wypełnianie takiego PIT-u od punktu drugiego, czyli pola 22 i 23. W polu 22 wpisujesz osiągnięty przychód ze sprzedaży akcji. W polu 23 natomiast koszt, który poniosłeś, czyli sumę wszystkich opłat, które poniosłeś oraz koszt akcji, które nabyłeś. Jak możesz zauważyć, są to wartości, które wcześniej obliczyłeś. Idąc dalej, we wierszu numer 3 należy zsumować odpowiednio dla komórki 24 komórki 20 i 22, a dla komórki 25 komórki 23 i komórkę 21. Wiersz trzeci określa, jaki przychód osiągnąłeś i jaki koszt poniosłeś podczas handlu akcjami na giełdach zagranicznych oraz polskiej.
I jak łatwo możesz się domyślić, różnica wiersza 24 i 25 to dochód bądź strata, którą notujesz w wierszu odpowiednio 26 bądź 27. W naszym przypadku osiągnęliśmy dochód, tak więc my wykorzystamy komórkę 26. I teraz mała uwaga, jeżeli w danym roku podatkowym osiągnąłeś stratę, możesz ją uwzględnić do 5 lat, przy czym należy pamiętać, że taką stratę można uwzględniać do 50% jej wartości. O uwzględnianiu straty porozmawiamy sobie w jednym z następnych odcinków. Przechodząc do kolumny D, obliczymy teraz, jaki podatek należy uiścić, bądź też nie w przypadku straty, do Urzędu Skarbowego od zysków kapitałowych. I tak, jeżeli zanotowałeś stratę, no to tak jak mówiłem, porozmawiamy sobie o tym w oddzielnym odcinku, więc przejdźmy od razu do komórki 29, gdzie należy wpisać wartość, którą mamy w komórce 26, przy czym należy pamiętać, aby zaokrąglić tą wartość do pełnych złotych. Nasz dochód ze sprzedaży akcji to 1489 zł i 50 groszy, tak więc w komórce 29 wpiszemy 1490 zł. Taka wartość będzie stanowiła podstawę do obliczenia podatku od zysków kapitałowych. Z racji tego, że stawka ta w Polsce wynosi 19%, taką wartość wpisujemy w komórce numer 30, a w komórce numer 31 obliczamy 19% podatku od kwoty zawartej w komórce numer 29. Inaczej mówiąc, wartość z komórki 29 mnożymy razy 19 setnych. Natomiast w komórce numer 33 wpisujemy podatek należny, czyli wartość z komórki numer 31, przy czym znowu należy pamiętać, aby tę wartość zaokrąglić do pełnych złotych. W naszym hipotetycznym przypadku należny podatek to 283 zł i 10 groszy, tak więc w komórce numer 33 wpiszemy wartość 283 zł. Dalej należy przejść do komórki G, w której dodasz informację o dywidendach, a także wyliczysz dokładną kwotę, którą należy uiścić w Urzędzie Skarbowym. Od sumy otrzymanych dywidend powinieneś odprowadzić również 19% podatku. W związku z czym, wykorzystując informację o należnym podatku, którą sobie wyliczyliśmy, powinniśmy wpisać tą informację do komórki numer 45, która informuje nas o zryczałtowanym podatku od przychodów. I w naszym przypadku wynosi ona 13 zł i 70 groszy. Obliczyliśmy sobie również podatek, który należy zapłacić w Polskim Urzędzie Skarbowym, czyli 2 zł 88 groszy i taką informację wpisujemy do pola numer 47. W polu numer 46 natomiast wpisujemy informację o podatku już uiszczonym, Tak więc o różnicy między podatkiem należnym a podatkiem do zapłaty. I będzie to 10 zł i 81 groszy. Należy natomiast pamiętać, że podatek, który musimy uiścić, czyli wartość wpisana w polu 47, powinna zostać zaokrąglona do pełnych złotych. W naszym przypadku będzie to 3 zł. Ostatnim krokiem w naszym rozważanym przypadku będzie obliczenie kwoty do zapłaty, czyli kwoty podatku, który musimy przelać na konto skarbowe urzędu. Jak to obliczyć? Wystarczy zsumować pola numer 33 i 47, a więc pola z kwotami podatku od zbycia akcji oraz od dywidend i w naszym przypadku będzie to odpowiednio 3 zł dla dywidend oraz 283 zł dla akcji. A więc kwota, którą należy wpisać w polu numer 48, to 286 zł. Taką też kwotę należy przelać na konto Urzędu Skarbowego. Ostatnim punktem, który powinien być obowiązkowy, to wpisanie numeru KRS w polu 62 i przekazanie 1% podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. Zachęcam Cię do tego zawsze, dzięki temu możesz komuś pomóc. W związku z osiągnięciem dochodu poza granicami Polski jesteś zobligowany poinformować Urząd Skarbowy poprzez wypełnienie PIT-u ZG o osiągniętych dochodach. Taki PIT wypełnia się bardzo prosto. W kolumnie B, czyli dodatkowych informacjach, w polu numer 6 wpisujemy nazwę państwa, w którym osiągnęliśmy dochód, a w polu numer 32 po prostu ten dochód wpisujemy. W naszym przypadku jest to 1489 zł i 50 groszy, ale jeżeli dochód osiągasz w różnych krajach, to dla każdego z tych krajów musisz taki PIT złożyć. Jednak pamiętaj, że jeżeli dochodu nie osiągnąłeś, tylko na przykład wykazałeś stratę na handlu akcjami w danym kraju, to danego PIT-u składać nie musisz. Oba dokumenty należy złożyć do Urzędu Skarbowego w terminie do końca kwietnia bieżącego roku za ostatni rok podatkowy. Wyjątkiem był rok 2020, kiedy data ta została przedłużona i termin upływał wraz z końcem maja, a w zasadzie 1 czerwca, gdyż 31 maja był dniem wolnym od pracy. Również czas na rozliczenie mija z końcem kwietnia, a więc przelew do Urzędu Skarbowego musisz również w tym terminie wykonać. Mała porada ode mnie, ja osobiście używam portalu e-pity.pl, gdyż jest to bardzo fajny kreator do wysłania PIT-u online. Linkuję do niego w opisie filmu. Mam nadzieję, że od teraz policzenie podatku od zysków kapitałowych i złożenie PIT-u będzie dla Ciebie jasne i klarowne. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam Cię do komentowania tego filmu oraz obejrzenia pierwszego odcinka z serii Dywidendowy Elementarz. Jeżeli film się Tobie podobał, od razu proszę Cię o subskrypcję kanału i zostawienie łapki w górę. A na koniec chciałbym zwrócić uwagę Tobie na to, że nie jestem doradcą podatkowym i film powstał jedynie jako materiał edukacyjny. Dzięki Ci za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.